Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Laura Biadżdżi nieoficjalnie, a oficjalnie Urszula i zapraszam Was na trzeci odcinek z serii It Takes Two u chłopaków, u Danczmena i u MasterCheatera, czyli u MasterCheatera i Danczmena. Oglądajcie!
Hejka, siemanko wam wszystkim, jestem MasterCheater dziewiętnaście, a to jest kolejny odcinek z It Takes Two. Nowa, ko no taka już nie aż taka nowa, ale nie aż taka stara gra z koopa od E A. Jest z nami Danch, jak za
E, tak. <laughs> Jestem.
zawsze.
<laughs> Tak.
Tak więc yy, witam. Jezu. A, dobra.
Aha. Okej.
Takie buty. A, do... Dobra. No wiem.
Przeskok, nie doskok.
Zium. Ale fajna zabawa.
O Jezu! No czy ja, czy ja się mogę właśnie złapać?
Uhu! Nie.
Yy, czy tylko ja nie ogarniam, gdzie mamy lecieć?
Eee, prosto.
Przez tą siatkę?
No.
Aha.
Ale oszukałem system.
Oszukane.
No.
Ojej.
Ale mi grę zlagowało przez twoją śmierć.
O.
Panie.
No tak, przez...
No nie, jak ty umarłeś, to mi zlagowało. Eee, chodź tu. Dasz radę.
Czekaj, lecę.
Widzę. Dobra, popatrzmy. Mm.
Um,
A. Dobra, spoko.
że mamy lecieć dalej?
Chyba może. Ej, ja bym chciał tak w realu.
Yy, E. Aha, tylko tam trzeba wcisnąć jeszcze E. A.
A, dobra, to ty idziesz.
A, razem musimy.
Dobra. Dobra.
Gotowy?
Trzy, cztery. Jak wybuchło?
Wow.
I to za pierwszym razem. Widzisz, jesteśmy koksami w tą grę.
To może byś poczekał na mnie, co?
Dasz radę. No i widzisz.
Focus! Here it comes!
Kup się.
Ja zawsze focus. Wow, pogubiłem się, że słucham.
Ja. <laughs> Dzisiaj widziałem twój fokus. Y, czy ja mogę
Nie wiem, o co ci chodzi.
przeskoczyć? Dziękuję. Chyba razem musimy, co?
Aha. Czarny ekran? Tak, czarny ekran zapisywania.
Tak.
Idzie nam wyśmienicie.
Oh. May, look, it's your old binoculars.
Amazing! Let's find Rose!
Oh!
Do...
Uuu.
Uh, yeah, yeah, we, uh, we need to
Czy w tym domu wszystko żyje?
Tak.
find her.
Cudownie.
Oh, yes, I know we look like dolls, but we're actually her parents.
I know who you are. Nothing escapes my lenses. Look.
Wait, in, in here? All right, okay. Um, let's see, uh, huh. Oh! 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 I look dead! Am I dead?
You're not dead.
Oh.
Ja śpię.
What? What's going on?
Przycięło ci też gierkę? O, dobra.
Nie.
To mi przycięło na sekundę.
What's the matter with us?
All I know is that Rose sat down there with her dolls, and then you two came alive.
Just like that? You didn't see anything else?
Well, there was one unusual thing.
Why? What happened?
She was crying.
Oh.
I know, quite unusual for Rose, but I am a hundred percent sure because I could see her tears falling onto the dolls.
Tears were falling onto the dolls.
No bo wy się rozwodzicie.
Minute.
Jej jest smutno.
I know what happened. It's a spell!
Oh, don't be ridiculous, Cody.
Zaklęcie.
Apply logic.
Boże.
May, we are having
Jezu. Nielogiczne, to że wy jesteście lalkami. Nic nie jest logiczne tutaj.
There is no logic in that.
For goodness sake, I don't even believe in spells.
Okay, well, did you
No ale wiesz, ona się stara być taka
doll? Exactly.
trzeźwo myśląca. O.
Had to be the tears.
A, to... To ty jesteś trzeźwo myślący, ja jestem tym
Brakowało mi słowa.
Spell, I tell you.
pijano myślącym. Idealnie.
So,
Ty bujasz w chmurach.
<laughs> Jak zawsze.
how do we break it?
Okay, I got this. Yeah, me and Rose, we read all about this spell stuff. I'm a virtual wizard right now, okay? Just give me some space.
Dyplomowany czarodziej?
No tak.
<laughs>
Jak Harry Potter.
Okay, so if the spell was cast through her tears, then in order to break it, we... Oh. <laughs> In order to break it, we have to reverse it through her tears! Boom!
Ale szczęścia, no bo ona dała smutku, to wy szczęścia mycicie.
We have to find her and make her cry.
A nie wystarczy ją po prostu rozweselić?
No, chodzi, że łzy szczęścia, że tak bardzo rozśmieszą.
Okay.
No.
Tak bardzo uszczęśliwią.
Do you know where to find her, Miss Binoculars?
Hmm. She's in her room. Go on.
Okay, thanks. Uh,
Jaka miła.
Oh, but how do we get to her room from here?
Easy, we just climb the tree.
A.
E Aha, no tak.
Łatwe. Dobra.
No.
Łatwe, co, jak my mamy tam? Po prostu po drzewie.
This way.
Easy.
What? You're never going to make that
Czy ty chcesz skakać?
Tak.
jump.
Yeah? Watch me.
Skoczyłem. O.
God damn it! Coming through, lovebirds! Whoa!
Ta książka.
Well, throw us the rope! It's too far. Cody, where there is love, no distance is too far.
Oh, shut up and just throw us the rope.
O tak, właśnie, dokładnie. Zamknij się i rzuć linę.
Come on, you want it? You want it? Come on, come on, take it! Woo!
Aha, dostaliśmy kolejną super umiejętność. Yy...
All right, let's swing across.
Jak ty to zrobiłeś?
Linę.
A.
That tree is huge!
F.
Dobra, bo ja nie widziałem, okej.
The rope will take us to Rose Winning.
No dobrze.
No. Ja ślepy jestem.
O.
Ja do okulisty powinienem pójść.
Motyl. Mo-, motylki jakieś te, y, co tu chodzi? Mrówki. Wszystko tu jest.
Czuję się jak Tarzan. Zawsze chciałem na takie coś pójść. Tylko znając mnie, to ja bym się prędzej zrobił sobie krzywdę.
I told her I did that when I was a kid. She's outgrown them anyway.
Boże, jak ja uwielbiam. E, znaczy, nie wiem, czy są jakieś takie parki, e, typowo, e, ale uwielbiam, e, ten, parki linowe i, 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 i w ogóle ta adrenalina, jak się chodzi po drzewie, po drzewach.
There are windows.
No, też lubię. No są parki linowe i tam takie rzeczy się robi. Przecież. Wspina się.
No tak, ale tam zjeżdżasz ten, ale jesteś przypięty, a nie, że się huśtasz taką na linie.
Jezu, chłopie, gdybym ja nie był przypięty, to ja nie wiem, co ja bym sobie zrobił.
That thing.
Słuchaj, tobie wystarczy otwieranie okna.
Że oni nie musieli o tym wiedzieć.
<laughs> Szczegół...
<laughs> Mimo to, że hice...
Szczegóły to nasza słodka tajemnica.
<clears throat> Tak.
Um. Mam pytanie, kto tak wysoko zrobił huśtawkę? <laughs> Jeszcze zrozumiem te dziwne deski na drzewie, ale... Huśtawka?
I don't see a way to get to Rose's room yet.
Na tej wysokości?
Nie, bo huśtawka jest na dole, to u góry to jest po prostu podpórka, żeby to się nie złączyło i żeby to jakby nie zapantlało się, no bo na dole jest opona.
A, żeby się nie plątało. No, czyli zauważyłem oponę. Tak jakbyś, jakbyś na mnie mógł poczekać. Bo ja tak trochę nie bardzo... Yy...
Czekaj, bo ja bounce'uję.
Parkury.
I'm a superhero with a rose.
Ten bansuje, już gdzieś poleciał. Zostawił mnie z tyłu.
The Clayman!
Bo ja chyba w tą stronę pobiegłem. No. Tak mnie pokusiło.
Czy ja to mogę w końcu?
Nie. Content robisz.
Nie. No tak jakby tak trochę coś...
Biegnę do ciebie.
Jakby tak coś trochę nie bardzo dzisiaj ze mną?
Już się nie martw. Biegnę do ciebie ratować sytuację.
O, jest w końcu.
Widzisz, tylko musiałem przyjść.
No bo żeś mnie zostawił, no.
No i się zestresowałeś.
No.
No, no dobra, już cię nie zostawię.
E, i, e, a mam pytanie, a gdzie teraz?
Nie wiem. Tu.
A, że tam?
No. Oho.
Oj, oj. To żem się nie złapał. Padam z drzewa w ogóle. Co się dzieje?
Taki średni Tarzan z ciebie.
I ty się dziwisz, że ja chcę wziąć rozwód.
Że słucham?
Still got it.
Ja tu się bawię dobrze, a ty no. Yy,
No bo ja tu trzeźwo myślę, no.
a ja się bawię dobrze. Yy, chyba ominęliśmy tutaj. Jest jeden latawiec. Dobra, może ja wrócę po niego.
Jaki latawiec?
Looks like a pulley controls it.
No samolocik.
No bo tam ja jednego puściłem, no to był, a był tutaj drugi.
Y
Już biegnę do ciebie.
Mm, czekam. I'm waiting for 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 you.
O, jak milutko. No, jestem. No nie mów, że czasówka. Uff.
Cody, a door.
Nie.
In a tree? I don't We gotta get to Rose.
Drzwi w drzewie, nie podoba mi się to.
Well, can't you see how far away it is?
Mm.
Yes, I can.
Mi by się podobało. No takie ptaszki tam są.
That's why I...
Yeah, maybe there's someone inside who can help us.
Lub wiewiórki. Lub wszystko.
Z takimi drzwiami?
No tak, no burżuazja.
Doing? We don't know what's inside.
To bardziej jak domek dzwoneczka.
There might be a shortcut to the house.
Też. O matko, lubiłem dzwoneczka, jak oglądałem.
<chuckles> To raczej nie dzwoneczek. <chuckles>
Dzwoneczek? Co ty tu robisz?
We're trying to get to the house.
E Wiewiórka?
Wiewiórka.
A, to dobrze myślałem.
<chuckles>
Is this a shortcut or not?
A. I gdzie ten młotek?
No młotka nie ma.
No, zos.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale wiewiórka nosiła na głowie hełm z obierka od kasztana.
Żołędzia. No.
Oh, I told you this was a bad idea.
Not helpful.
<laughs> Mówiłem ci, a ty się nie słuchasz.
Come on, help me. It's too heavy.
Why'd the glass door?
To jest za ciężkie, no.
Well, at least we can see through it.
Słoik.
Oh, that's great, May. We're imprisoned, but the view is...
No, a mówiłem, chodź na siłownię, a ty nie, nie chce mi się. Oglądam serial. Tak było.
Aha, chodź na siłownię, a kto chodzi z brzuchem, halo?
Something. It's important.
Że słucham?
Have you heard of this book by, um, Doctor Hakim? He says that it's important to forgive each other. Because then you can become friends again.
Tak mi przykro.
If you want, you can borrow the book. Okay.
I serce mi się złamało.
Busy. Sorry.
No i teraz czu czuję się tak tak źle.
Mi teraz jest naprawdę tak smutno. Serce mi się złamało. Pewnie to słyszeliście.
Cody, are you okay?
Yy.
Cudownie, gierka mi się zawiesiła. O.
Ojej.
Oj.
Mam nadzieję, że się odwiesi.
Tobie też się zawiesiła. O, a, dobra.
Nie. Cały czas mam ten, nagranie.
Odwiesza się, odwiesiła się.
Y.
Ej, to nie wygląda jak wiewiórka.
No, we're not working for any wolf.
Nie bardzo.
Tak, takie... Yy... Chociaż nie mają ogony. Dobra, to są wiewiórki.
No.
A wiecie taki fun fact? W Anglii nie ma rudych wiewiórek.
Taki fun fact.
Boss, it doesn't look like they're on the Wasp's team.
And why don't they die?
Maybe they have superpowers. What if they can help us?
Yeah. Let's find out. Abort.
Oh, oh, you okay?
Yeah, you?
Yeah, just about.
That was terrible.
Horrendous. Ah.
Y, nie, żebym się czepiał, ale co się stało z krzesłami y, z tych?
Zniknęły. No, czary mary, pa, pa, pa.
So,
Chłopie, my jesteśmy lalkami, a ty się o krzesła pytasz.
<chuckles> Ale to były fajne krzesła.
Takie wygodne, mówisz?
Czyli fajny design, tak po kapslach, po, po piwie.
A.
<chuckles> Albo po innym napoju.
What do you mean?
Po soczku.
follow me.
Po soczku, Dancz.
Come on, it's a terrible idea. Come on,
To chyba w Anglii soczki w takich opakowaniach z, z kapslami.
Tak. Ja tylko soczki piję.
Chociaż nie, pamiętam, że kiedyś była oranżada w szklanych butelkach.
Tak. Nie wiem, ale w szklanych butelkach wszystko lepiej smakuje.
Tak. I to dosłownie wszystko. <chuckles>
Their remote control.
Jezu.
They stole it.
Those sneaky rodents.
Wiewióry okradały nasz dom.
Photos. What could they want with those?
Hmm.
I don't know, but we look good.
Ty, może też mnie okradają, dlatego nie mam pieniędzy.
It's my underwear.
Oh, hardly a loss.
<chuckles> O, twoje gacie.
You used to love that underwear.
Mm, used to.
Hmm.
The wasps have invaded our tree and wiped out most of our tribe. You two must kill them.
Że słucham?
What?
Ciekawe czym jesteśmy bezbronni.
Kill those crazy nuts? No, no offense.
Don't worry, you'll just survive two of them.
Against a whole swarm of them, surely we'll die.
That's why you're going to need these. My latest in cyber hazelnut technology, the Tree Sap Apshike fifty-seven.
Oh.
Miodem będziemy walić ich?
The Drill Bazza X two hundred.
Żywicą.
A.
O!
Ej, czemu ja nie...
Będę, będę wybuchał!
No...
Aaaa!
We sent in an undercover agent who could operate our queen.
Myślę, że powinniśmy się zamienić.
As planned, the wasps believed the robot was their real queen. But instead of wiping out the wasps, our agent was seduced by its power and switched sides.
So, kill the wasps, agent in the robot, and we'll help you get to the house.
Wiewiórka przeszła na stronę os.
Co za zdrajca. Albo zdrajczyni.
Isn't there a more civilized way that we can... Whoa!
Y, nawet nie dał ci dokończyć.
No.
I really don't want to have to kill giant wasps.
Well, you wouldn't have to if you'd cleaned out the hive.
What? What, what hive?
Remember? In the real world? In our tree? I asked you so many times and you promised to get rid of it.
Yeah, yeah, fine, fine. But we wouldn't even be here if you hadn't knocked on the squirrel's door.
Ale posłuchaj, jak ja mówię, że ja coś zrobię,
At least they could have lead us to the house.
What are you kidding me?
to ja to zrobię.
You, you believe that?
Ale nie powiedziałem, kiedy to zrobię.
I don't trust those squirrels. They stole my underwear.
Oh, believe me, that was a blessing.
Oh, <laughs> really? Well, at least my underwear is now a sophisticated part of a flying machine.
Oh, I sincerely doubt it can fly.
Of course you do. Gah.
No wątpię, że to lata, no takie dziurawe, to, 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 to nie ma prawa latać.
To get back so that we can get divorced.
Hmm.
Oh, me too.
Oh.
Oj.
May? May, what now?
I guess it's time to kill some wasps.
What? Alone?
Don't worry, we've got weapons.
What, you mean these homemade squirrel D I Y drill bazzer tap shaky things?
You saw how powerful they are. Let's drill, Baz.
Celowanie, okej.
Target, huh?
Hmm, dobra. E, zgubiłem się. Halo, dobra, wróciłem. Żyję.
Okay.
Co ja mam tu zrobić?
To mam podpalić?
Hi.
O, haj.
No, możesz to chyba już podpalić.
E, chyba bardziej tak z ciekawości, czy ja na to mogę.
No, a to? Zium! No i cudownie.
Gosh, those squirrels weren't kidding.
Yeah.
A bo my teraz trenujemy na wojnę. A ty gdzie? Ty tu zwiedzasz.
Idu, idu. Ja zwiedzam, szukam znajdziek.
A, bo ty masz achievementy.
Wow, this is impressive.
I'm getting spooky vibes from this place.
Czy to jest minigierka?
Please turn back.
Gdzie? Możliwe.
Doors behind you to protect against the wasp. Your only way out is the one there over there.
E, weź to coś latające, coś co przypomina osę.
Nie, to nie jest minigierka. To jest trenowanie.
To jest po prostu chyba do trenowania.
Ale chociaż fajnie by było znowu zagrać w minigierkę. No i gdzie teraz mamy? O, dobra.
Nie, zostaw to. To nie ma wybuchać, ja to mam po prostu sobie przesunąć.
A, dobra.
No.
A teraz co?
E, a teraz coś trzeba podpalić.
Jestem za.
Pytanie co?
This one's ready.
Hmm.
Mm.
Musimy jakoś tam do góry się... A parkour?
Tak z grzybka?
Gdzie?
Tak, z grzybka.
No. Hmm.
Mm.
Dobra.
Nie, tutaj nie.
Cudownie przeskoczyłem grzybkę. Cudownie. Idzie wyśmienicie.
E, na pewno nie tam.
Jak ja mam to zrobić? Jeju.
Tu coś podpalić.
Dobra.
Gdzieś tą żywicą musisz strzelić, tylko gdzie? Nie mam pojęcia.
Yy... O tu.
A, tu. Y. To my się tam chyba najpierw musimy dostać.
Chyba ja. Ale jak?
Tylko pytanie w jaki sposób. Y. Nie, no raczej nie tak.
A czekaj.
Nie, nie, bo ja jak tam...
No bo to ciąża. No, nie rób tego na razie, ale nie rób tego.
Nie, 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 my się musimy dostać na drugą stronę.
No ale patrz. To teraz robi się takie...
Cięższe z jednej strony, no.
No.
Ale nie, my się musimy dostać pod, na drugą stronę, tylko pytanie jak?
Ta gra oczekuje ode mnie myślenia.
Yy, no tak trochę. Chociaż minimum.
A.
Inteligentne osoby z nas.
I teraz trzeba to wysadzić. Aha, no teraz tam jest, czekaj. Tam wysadzę. Chodź.
No to tu możesz teraz wysłać. O no. Cudo. Dobra, może zginę lepiej. Ty, zostań, bo ja... Aj. Beze mnie po los. A, dobra. Wysadzisz to? Tam. Dziękuję. To muszę na dół dać. Leciutko. Jeszcze trochę. Dziękuję.
Zapraszam.
Dobra. No i to się nazywa teamwork.
Tutaj.
I tu, dobra.
Tu, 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 tu.
Biegnę.
Ym. Chyba to musimy spalić.
Tak. To trzeba spalić.
Dokładnie. O!
Juhu! Zapisywanie.
Mm.
No i teraz co?
Mm. Podejrzewam, że musisz jeszcze raz dać ten, tutaj, e, tą, tą maść. I mamy skoczyć na górę.
Dobra. <clears throat> Idzie cudownie.
Tak, e, teraz, e, na wiaderko. Chyba.
Tylko powiem Danczuś, że czas nam się kończy.
Ale jeżeli to tak już...
No, no tak już, no. Tam będziemy musieli. Ale no, że tak już, no. No czasem się kończy. Chcesz czynić te, ten zaszczyt?
E, nope. <laughs>
Dobrze, tak więc.
Dzięki, że byliście, kochani. To był super odcinek. Zapraszam już na następny, a tymczasem pa pa!
Dziękuję. Tak więc... Yy... Pamiętajcie, że zdrowie psychiczne, fizyczne jest ważne. To był kolejny odcinek z It Takes Two.
Tak.
Był Danch.
Byłem.
Byłem ja. Czytajcie opisy, bo są bardzo fajne informacje. Tak jak u mnie jest opis inny, tak jak u Dancha jest inny. Subskrybujcie, lajkujcie, co tam chcecie. Pamiętajcie, uśmiechajcie się. Będzie, będzie kiedyś promyczek po tym pochmurnym niebie. Tak więc do następnego. Bye!
Bye.